Państwo, te wybory są oczywiście o bezpieczeństwie, te wybory są o patriotyzmie gospodarczym, o równości szans, żeby każdy miał szansę dokładnie na takie same usługi publiczne, niezależnie od tego, gdzie się urodził, gdzie mieszka. Ale ostatnio ważne okazało się przypomnienie najważniejszych wartości, którymi powinniśmy się kierować. To solidarność, to empatia, to szacunek i otwarcie na innych, na wszystkich, budowanie wspólnoty ze wszystkimi, którzy chcą rozmawiać o Polsce, no poza oczywiście tymi, którzy myślą tylko i wyłącznie o sobie, a nie o innych. I w tych ostatnich dniach okazało się, jak ważne są wartości takie jak po prostu zwykła ludzka uczciwość, jak przyzwoitość, jak bezinteresowność, dlatego że tak, trzeba pomagać innym, ale w sposób bezinteresowny, jak przejrzystość, ale przede wszystkim jak prawda, dlatego że tej prawdy po prostu polityk nie może się obawiać. Prawda musi zwyciężyć i to jest dzisiaj najważniejsze. No i oczywiście na końcu to, o czym zawsze mówię i o czym nie możemy zapomnieć, a mianowicie nie bądźcie obojętni. Trzeba reagować, jeżeli dzieje się zło, trzeba reagować, jeżeli słyszymy kłamstwo. I o tym są te wybory. Idźcie do tych wyborów, mobilizacja jest bardzo potrzebna, bo te wybory właśnie o tym są, o uczciwości. Proszę was wszystkich o głos. A to jest ostatnia szansa, propozycja, żeby się zachować w sposób uczciwy. Proszę bardzo, panie Karolu. Niech pan przyjmie, przeczyta pan sobie i zobaczy pan, jak można się zachować w sposób uczciwy.
To było ostatnie wystąpienie w rundzie.